Ok, możemy zaczynać. Mały pojedynek. Walio i ksiądz Natanek. Posłuchajmy, co ciekawego mówi.
Jeśli twoje dziecko mieszka ci gdzieś na metal, gdzieś na oku, na tyłku, takie młodzieżowe, to już wiedz, że się diabeł nim interesuje. Jeśli twojego syna na głowie jawi się szelf, później irokezy, to już wiedz, że tam się coś bardzo mocno kurzy. Jeśli twoje dziecko, córka dorastająca używa ci jaskrawych kolorów do paznokci, czarny jak piekło, czerwony jak ogień, to wiedz, że coś się dzieje. Jeśli twoje dziecko lubuje się w czarnych kolorach, co jak moro, to wiedz, że coś się dzieje.
Ojej.
Nosi pumpy, pentagramy na portkach, szóstki z
Czekajcie, co mówisz? Jeszcze raz.
na portkach, szóstki z umiłowaniem, wiedz, że coś się z twoim dzieckiem dzieje.
Ale co dokładnie?
To takie
Co nosi? Jeszcze raz. Przesłuchajmy się tego.
wiedz, że coś się z twoim dzieckiem dzieje. To takie przedszkole, niewinne. Pentagramy na portkach, szóstki z umiłowaniem, wiedz, że coś się z twoim dzieckiem dzieje.
Okej. Pentagramy i szóstki. Pentagram, pięcioramienna gwiazda. W starożytnych cywilizacjach i w szatanizmie symbol diabła. Trzy szóstki zapisane w islamie. Jest to wypowiedź, że diabeł jest kogoś Bogiem, tak? Czyli w pewnym sensie budujemy sobie takie przejście duchowe dla diabła. Tak? Tutaj na początku ciekawie zaczął, ale tu mówi prawdę, czyli w starożytnych cywilizacjach bądź rysunkach, tylko trzeba wiedzieć o tym, półksiężyc, tak jak w islamie, bądź pięcioramienna gwiazda, był i jest symbolem szatana. Dobra, ale idźmy dalej. Ciekawe rzeczy tak opowiadać.
To takie przedszkole, niewinne. Jak ci już robi tatuaże na ręku, to już wiedz, że jest źle.
<laughs> Okej, tatuaże jak tatuaże. Niektórzy sobie robią jakiegoś motylka, niektórzy tego. Większość moich znajomych, mieszkam w Anglii, ma tatuaże, zaczynając trzy szóstki, diabły, węże, smoki, śmieć, zombie, gwiazdy pięcioramienne, bądź napisy, że wierzy w diabła czy coś takiego, to dlaczego oni to robią? I dlaczego zawsze, kiedy mówię im, że kocham Jezusa, oni za każdym razem mówią, a nie kocham, i nagle taka złość, nie? Nienawiść taka złość od nich zaczyna bić, prawda? A po co robią te trzy szóstki, tak? Po co robią te gwiazdy? Po co robią symbole diabła? Żeby już coś tam, taki mały pasożyt, taki mały duch żył w nich, w ich duszy? Tak to wygląda. Idźmy dalej.
Jeśli ci słucha techno, heavy metalu, czarnego rocka, to już wiedz, że coś się z twoim dzieckiem dzieje.
Heavy metal, czarny rock, muzyka szatanistyczna. Albo oni w tych muzykach śpiewają otwarcie, że wyznają diabła i się otwierają dla niego i kochają piekło i palą Biblię. To są szataniści, to są ludzie, którzy są już bądź świadomie oddali się diabłu, albo się zostali zniewoleni i mają spaczone umysły. Jeżeli na przykład niektóre piosenki, które oni nie śpiewają diabłu, ale są przebrani za diabła czy coś takiego, cofniecie od tyłu do początku, tak jak zrobił jeden z egzorcystów, ukaże się, że ta piosenka wychwala diabła. Zalecam do obejrzenia moich filmów, które mam w playliście, bądź kanałów, które subskrybuję, ponieważ tam jest dużo o egzorcyzmach i jak działają znaki różne nasze cielesne, werbalne na to, co nas otacza i świat duchowy. Wejdźmy dalej.
To tak mówiłem, bo zaczął diabeł jak wścieknięty atakować. W tym roku jego moc poznałem na drugim turnusie, kiedy mi podrzucono dziecko ze Szwecji z Emotional Group, w skrócie EMO. Bo gimnazjaliści tym siedzą, później się wieszają, piszą sobie kondolencje na internecie. To dopiero poznałem tego smoka.
Smoka. W starodawnym piśmie Stary Testament mówi o smoku, diable, wężu starodawnym, bądź w różnych takich kulturach, które nie wierzą w Boga, które wychwalają kult diabła bądź kult mordowania dla bóstwa. Zawsze był smok, zawsze był upadły anioł jakiś, czarny, o skrzydłach, zawsze był wąż, czy to w hinduizmie, czy to w Koranie, czy to w innych religiach, zawsze to występuje. Zawsze oni emanują nienawiścią demoniczną do słowa Jezus. Słowo Jezus z hebrajskiego znaczy Jeshua, to znaczy Bóg leczy, to znaczy, przepraszam, to znaczy Bóg ratuje, Bóg Jest Zbawicielem. Bóg uwalnił, tak? Czyli coś jest na rzeczy, ale idźmy dalej, bo ponieważ tutaj wszyscy moi znajomi się śmieją, zawsze śmieli z księdza Natanka, bo mówi, coś się dzieje, tak? Tylko może oni już mają tak zlasowany mózg, że oni nawet nie wiedzą, że coś się dzieje. Może nie potrafią rozeznać, gdzie jest Jezus i prawda, gdzie jest kłamstwo, bo może dla nich to wszystko jest jedno. Dobra, idąc dalej.
Czy czytałeś książki o New Age, Biblię satanistyczną, Koran, inne księgi innych religii?
Tak, w innych księgach i w innych religiach, tak jak mówiłem wcześniej, są specjalne modlitwy, są specjalne wychwalania bóstwów, 1000 różnych bóstwów i demonów, które trzeba wychwalać i się modlić do nich, żeby się nie modlić do Jezusa. To jest inne działanie właśnie tych złych duchów przez inne religie. Nieprawdziwe oczywiście, bo jedna jest tylko prawdziwa, to jest chrześcijaństwo i to jest religia wyznawania Jezusa jako króla i jako Boga, Syna Boga.
Czy słuchasz ostrej muzyki rockowej, szatanistycznej, techno, metal? Czy grałeś jakieś demoniczne gry komputerowe? Diabolo, Dragon's Drunk, Quake, RPG,
RPG? A ja mam ostatnio takie sobie Dragon Age. A to taka... Zaraz, zaraz. Dragon Age? Przecież w Piśmie Świętym pisze wąs starodawny, Smoke, Dragon Age, Dragon Smoke. Ciekawe. Nie, to może moja przesada i wyobraźnia, ale zaraz. Na tym opakowaniu w Dragon Age jest symbol oka Ozyrysa, starodawnego egipskiego bóstwa, które było symbolem diabła też. Ale nie, to może zbieg okoliczności. Ale zaraz, w Dragon Age'u nie jest mowa o przypadkiem o pustce, o otchłani, walce demonów. Nie ma tam pełno demonów w tej grze? Coś się dzieje, tylko my po prostu nie potrafimy tego rozeznać może, co? Może w naszym życiu tak samo się dzieje coś, są pewne znaki, pięcioramienne gwiazdy na naszych choinkach, a my myślimy, że to jest dobre, a to tak naprawdę jest podesłane przez diabła.
Pokemony, kieszonkowe potwory. Czy czytałeś literaturę obcych kultów, religii, książki, magii, wtajemniczające w czary i w magię, na przykład Harry Potter, jak nam to wkręcono? Zaprzyjaźnieni jesteśmy z ojcem Sylwestrem, który prowadzi podobne nabożeństwo, to on się pyta, z czego cię uwolnić. Przychodzi młodzieniec 14-letni. Jestem wolny, pijesz nie, palisz nie, narkomania nie. A może Harry Potter? Tak, przeczytałem go całego, jak diabeł już nim rzucił na kościele i obracał jak wskazówkami zegara.
Okej, jeżeli ktoś z Was obejrzy te filmy, które ja zasubskrybowałem bądź polubiłem, tam jest system, jak jest człowiek opętany, jak się przeprowadza na nim egzorcyzm, bo jest opętany przez demona, to to, co on tu powiedział, to jest jak najwięcej prawdy. Natomiast o co chodzi w Harrym Potterze? W Harrym Potterze jest pełno magii, jest pełno okultyzmu. Na czym to polega? Jeżeli akceptujesz pewną magię czy kłamstwo, otwierasz w pewnym sensie drzwi do swojego serca dla demonów, tak? I one zaczynają budować w tobie takiego małego pasożyta. W początku to jest mały pasożytek, małe kłamstewska, małe niechodzenie do kościoła, małe przeklinanie, później więcej, większa nienawiść, większa jakieś zabójstwo, aborcja, alkoholizm, nałogi, jakieś choroby. A zaraz. Czy nie ma takiej choroby, co się nazywa nowotwór? Nie wiadomo skąd się bierze i nagle człowiek choruje i umiera. Coś się dzieje, tylko nie wiecie nawet co.
Są to teksty z imprimatur biskupa. Teraz krótko, moi drodzy, zbieram te wszystkie, dzielę je na dwa kierunki. Twardy New Age, czyli takie uniwersytety Oxfordy diabelskie, i miękki New Age, takie koledża z licencjatem, praca skończona. Coś tam się dowiedział, ale już jest wciśnięcie.
Tak. Tutaj bym się zgodził.
Twardy New Age, Aikido, amulety, astrologia, bioenergoterapia, Sheni,
Bioenergoterapia. To teraz wam przeczytam, czym jest. Jedna z odmian medycyny niekonwencjonalnej. Czy w ogóle powinna jej nie być. Opiera się na właściwościach energetycznych bioenergoterapeuty. Bioenergoterapia polega na odblokowaniu kanałów energetycznych w organizmie człowieka. Tak zwane meridiany, co rzekomo umożliwia ograniczonemu powrót do homo i takich innych, samozwalczania chorób. Ogólnie polega na tym, że ten ktoś, bioenergoterapeuta, bierze energię, przez swoje ciało przepływa jego energia i ta energia idzie do ciebie i niby cię leczy. Na czym polega trik i kłamstwo? Jeżeli się modlimy, i to jest w Piśmie Świętym zapisane, że ludzie, którzy się modlą i do Pana Jezusa, do Boga, mogą kłaść ręce na innego człowieka i też się modlić i też będzie uleczony, ponieważ Boża energia, Duch Święty spływa na nas, przepływa przez nasze ciało i idzie do tego człowieka. Tak działa to. Natomiast bioenergoterapeuta korzysta z energii, tylko nie wiadomo z jakiej. I w tym polega, problem polega na tym, jeżeli dzwonisz przez modlitwę do Pana Boga i modlisz się do Niego, i On spływa ci tą energię, to ty wiesz, skąd czerpiesz. Bioenergoterapeuta bierze energię z nieznanego źródła. Czyli dzwoni, tik, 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 ale potrzebuje energii, a tutaj Pod trzema szóstkami odzywa się diabeł, spływa na niego energia, tworzy już tam tego demonika małego, tego pasożyta tego człowieka i zaczyna wszystko złe się dziać koło niego, a później tamtym człowiekiem. Tak? No dobra, idźmy dalej, no bo niby on to głupoty gada, no ale jak na razie po prostu ktoś może nie ma wiedzy na ten temat, co mówi ks.Natanek.
Nigromancja, czary, horoskopy Huna, jasnowictwo, joga, kabała, kontrola umysłu, kurs cudów, magia runiczna, magia, mediuminizm, medytacja transcendentalna, numerologia, okultyzm, parapsychologia, pismo automatyczne, psychotronika, radiestezja, rebirthing, reiki, szatanizm, metoda kontroli umysłu według Silwy, spirytyzm, synchronizacja półkul
Spirytyzm, wywoływanie duchów. Posłuchajcie, wszystkie dobre duchy są w niebie, bo tam jest wieczne szczęście. Niebo to jest miejsce, z którego żaden duch nie ma zamiaru wyjść, bo jest wieczne szczęście, wieczna miłość Boga. Więc jakiego wy ducha macie zamiar wywołać przez spirytyzm, który jest na ziemi, w którym jednym czytałem, że z ziemi do Pana Boga w Piśmie Świętym przyszedł diabeł. Jakiego wy ducha wywołujecie i zapraszacie do waszego życia? Bo nie jest to duch Boży, bo nie jest, bo nie korzystajcie z modlitwy. No, idźmy dalej.
mózgu, szamanizm, tai chi, tarot, techno, uzdrowienia okultystyczne, wahadełko, voodoo, wróżbiarstwo, wywoływanie złych duchów, chodzenie po ogniu, eurytymia, hipnoza, homeopatia, podróże poza ciałem, OBF, polarity, świadome śnienie, qigong, uzdrowicielski dotyk, talizmany, cudnie sztuki walki. Takie koleże. Aura, akupresura, akupunktura, antropozofia, antypedagogika, aromaterapia, biorezonans, BSM, buddyzm, diagnostyka paramedyczna, enneagram, ezoteryzm, Gwiezdne Wojny, feng
Gwiezdne Wojny powiedział?
aromaterapia, biorezonans, BSM, buddyzm, diagnostyka paramedyczna, enneagram, ezoteryzm, Gwiezdne Wojny.
No, Gwiezdne Wojny. Gwiezdne Wojny mówią nam o pojedynku jasnej strony mocy z ciemnej strony. Ogólna prawda. Tylko w żadnym filmie Gwiezdnych Wojen nikt wam nie powie, że Jezus jest Bogiem i jest Synem Boga. Jezus przyszedł na świat, umarł za nas, zmartwychwstał, poszedł do nieba i odkupił nasze grzechy. Czyli w Gwiezdnych Wojnach jest powiedzenie prawdy, tak? I schowane jest kłamstwo pod spodem. I bardzo dużo ludzi tworzy jakieś religie, judaizm. Po co nam judaizm, jeżeli mamy Jezusa? No ale działa ten zły duch, tylko po prostu nie zauważamy tego.
To by było na razie mniej więcej tyle z tego ciekawego materiału. No, ks.Natanek mówi ciekawe rzeczy, niby szokujące dla ludzi, którzy po pierwsze nie potrafią się przeżegnać, dla ludzi, którzy nie potrafią wyznać, że ja kocham Jezusa, Jezu, kocham Ciebie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, wierzę w Ciebie. Tego nie chcę powiedzieć. Nie umieją się modlić, nie potrafią wejść do kościoła, bo wyczuwają Bożą energię w kościele, nie potrafią wejść do kościoła, uciekają od kościoła. Nie mówię od kościoła jako od wspólnoty, jako od miejsca, gdzie jest kościół, bo tam jest chwała Boża, tam jest Bóg też w pewnej części, bo wszyscy tam idą i oddają część chwały Bogu. To jest specjalne miejsce do masowego oddawania czci Bogu. Dobrze, to tyle.